Incognitos Trolling Dorittos versus Eco Legends. No i Incognitos Trolling Dorittos mamy Fiction, Francuz, Simon. Też mamy Simona, jak w poprzednim yy, Aimless było, Simon. No i Tosti i Potworex. Oto drużyna Doritosów. W Eco Legends mamy Jagura, Damixo, Wafel, Gawrone oraz Pablo. No i Doritosy na A pochowani. Znaleźli swoją miejscówkę na longu i próbują zwazi- zwabić przeciwnika. No biją się, biją się, trzech na dwóch. No i jeden na jednego, proszę Państwa, jeden na jednego. Francuz z Gawrone. Nie mogą się trafić, cóż za walka. I Gawrone bierze to niby na łatwo. No i zmiana, zmiana, czy będzie zmiana? No i nie ma zmiany. Nie, jest. Gawrone ustrzelił, znaczy u, usiekał ostatniego i jest. Eco Legends zmienia. A tymczasem Doritosi całą drużyną pod B. No i jest przejście przez smoka. No i Damixo z pierwszym killem. Jagur tam na, na samochodzie. No mimo wszystko wystrzelani przez Doritosy. No i Doritosi, Simon. Dwóch na jednego, jeden na jednego. Nie wie, gdzie jest Wafel. Tosti versus Wafel, proszę Państwa, pierwsza runda. Tu się waży wszystko, jest. Wafel. Eco Legends ugrywa pierwszą rundę i będą mieli teraz łatwiej. No i terroryści midem. Tak, mamy tutaj dwóch pod longa. Tu blisko podchodzi Pablo. Pit. No i Tosti wyciąga go. No i Wafel.
Czterech na czterech, proszę Państwa. Jakby wyciąga tam na midzie. Simon. To było ostrzeliwani tam kanterzy na tym A. Damixo udaje się obronić, udaje się, brawo. No i mają to. jeden na trzy. Fiction. dwa zero dla Eco Legends. Nie, nie ma hełmu. Jest tym razem Eco. Tym razem jest Eco. Zostawili sobie ponad dwa tysiące. No, w kanterze, w kanterach u Jagura i Pablo mamy po P M-ie. Wydaje się, jakby miała być zaraz walka pod longiem. Tymczasem terroryści po cichu. Za skan od Gawrona. Och, przepraszam. No, Francuz przechodzi przez tego smoka, nie boi się razem z kolegami. No i spycha przy kolegę do... Co się dzieje? Spycha kolegę do ognia. No i pięć, pięciu zostało przy życiu. Wszyscy zostali przy życiu. trzy zero. No i fulla grają gracze terrorystów. Doritosiu zbierali na akacza. Zobaczmy, co tym razem. Osti na pewnego. No i ściągnięty tam przez Gawronę dwóch przeciwników. No i Damixo, uch, znowu coś, cóż za strzał. Dwóch naraz zabił. No i cztery zero, no. Kolegiem zawzięte od samego początku. No i Gawron na szorcie. Zaraz przeciwnik go wyciągnie.
Uff, cóż za skany, prawie tam Fiction poszedł. Widzimy Raszyk od Jogura. No i Gawron zaczyna tą strzelaninę. No i wow, cóż robi Gawrone w tym meczu, no. jedenaście killi, proszę państwa. No i szesnasty, szesnasty, pięć zero. dwunasty, przepraszam, jedenaście killi, no i dwunasty. Jed, jeden def, tylko jeden, jedno zginięcie. No proszę państwa. Nie było nawet żadnej podłożenia paki. No i podejście pod shorta. Tutaj Gawrone, M V P meczu. No i cóż za skany, cóż za skany. Przyblokowani, no od dwóch stron teraz przyblokowani. Gracze Doritosów. Eco Legends już pewniejsze siebie, zgadane. No to są gracze, którzy naprawdę robią progres, no widać to w ich meczach. Wczoraj zawiedzieni po tych straconych rundach. Udało im się ledwo skombakować na trzynaście jedenaście. No ale kombaczyk był piękny, to, to wiemy. No i Jagur, fajny buścik. No i cóż jak robi Jagur, bardzo późno o nim wiedzą przeciwnicy, no trzech zabija trzech. Pablo mu pomaga i mamy po rundzie siedem zero, no szybkie naprawdę. Chyba takiego szybkiego meczu nie było, nawet z bagietami. To tak szybko nie szło. <laughs> Gawrone szesnaście killi, no. Na niego przeci- przeciwnicy nacierają. Tym razem widzimy idzie znowu shorta, czyli on gra shorta i po prostu terroryści chodzą mida. I Francuz versus Gawron. No i tym razem Francuz nieźle go ściąga. Jagur będzie miał tam jeszcze jednego przeciwnika.
Tak, podążają za nim przeciwnicy. No, Francuz w odpałach, popach, pełno smoków tam miał. Nie wiadomo, co tak naprawdę w tym wypadku można było zrobić. No i Damixo, no i kill po killu, trzy na dwa. No i dwóch na jednego. Samo kill po killu. I Pablo kończy to osiem zero. No trochę brakuje gr-, ty gracze Doritosów, żeby dzisiaj ugrać jakąś rundę. No ale Eco Legends jest zawzięte. Mamy smoka na longa. Tym razem wejdą longa. Tak naprawdę chyba nie wchodzili jeszcze longa. Może w pierwszych rundach. Tak, w pierwszych rundach pamiętam. No i widzą tam, zostało Francuzowi jeden życia. Zobaczmy na wafla. Widzi tam dwóch przeciwników. Och! Poszedł samobój, tam tylko Francuzowi jeden życia zostało od wafla. No, bici terroryści obici już nie mają co zrobić z tymi P M-ami tym bardziej. Galila jeszcze wracam. Uch, ale ładny. Hedzik ładny. dziewięć zero. Teraz reszta drużyny się, yy, się rozgrzała. Oprócz Gawrony i Damixo i punktują. Zobaczmy teraz na tunele. Tu się dzieje strzelanina. No Jagurt. Szybkie dwa kile. Nie mogło się skończyć inaczej. No bombardowani, ostrzeliwani Doritosi. No nawet nie mogą wyjść na pozycję. dziesięć zero, no. Naprawdę gracze Eko weszli na level wyżej. No taktyka timeout od Doritosów. No i przechodzimy do jedenastej rundy. Kontynuacja wielkiej dominacji Eco Legends w tym meczu na Daście dwa. Jeden, jedenasta runda i dziesięć zero. No znowu szybkie wejście na longa. Tu już Wafel idealnego granata wrzuca. No mieli tam szczęście przeciwnicy. No zobaczmy, zobaczmy. Niestety tylko jeden przeciwnik. Doritosi naprzód pchną.
Ach, Fictionowi się nie udało, ale uda się splantować. trzech na trzech. Potworek skilluje. No i niestety Tosti sam na dwóch. pięć życia, no będzie bardzo ciężko. Mimo tej A W P. Prawie mu się udało. dziesięć zero, jedenaście zero. No to była ciekawa runda po tym timeoutie. No fajnie szło Doritosom, trochę ich zabrakło. Gdyby mieli tą rundkę. No tak, Eco Legends jak się przygotowało, tak ma. Naprawdę elegancko się przygotowało i ma jedenaście zero. Mam nadzieję, że drugi meczek będzie wyrównany. Banda Alkusów i Face It Enjoyers. No i Wafel z pierwszym killem. No jest rotacja od Doritosów, ale czy jeszcze coś uciłają? Uciłają tutaj, wy, wyciągną przeciwnika i otworzą sobie drogę na pierwszy punkt. Jagur w pogotowiu. <laughs> Widzieliśmy, jak tam jeden drugiego blokuje, żeby mu zrobił przejście na bok. No i teraz gracze Eco Legend odpuścili. Dopiero rotacja od Wafla. No, odpuścili, zabawili się przeciwnikiem i mają szansę na pierwszy punkt. No i nietrafienie od Pablo. Będzie pierwszy punkt. Tak jest, jedenaście jeden. I będzie, będzie druga pistoletówka. Nie tylko, o. <laughs> Więcej, będzie coś więcej niż ta jedna pistoletówka. To mi się podoba. Doritosi do końca cisną, nie poddają się i ugrywają swoją pierwszą rundę. Dwunastą rundę. No, bardzo późno. Tym razem po C T widać, że strona bardziej A. Nie, potworek się wraca po prostu.
No i Francuz. Niezły powrót. Zabicie i powrót, ale to nie daje rady. Ten plan. Simon, cóż za kile z tego. Beret. Pablo, zostaje sam Pablo. No i jedenaście dwa. Doritosy zawzięte, tu drugi punkt. Naprawdę ciekawie. Na sam koniec. No i mamy Eco Legends. Wafel na mid, a reszta. Long, już tutaj Fiction. No i Fiction zabija. O, przepraszam. No nie dają rady koledzy z pistoletami. No i Eco Legends zostaje wyeliminowane. Tak, Francuz na plecach. jedenaście trzy. Teraz będą mieli swoją szansę. Pozbierali na broń. No, runda piętnasta, proszę Państwa. Nie skończyło się na trzynastu rundach. No, teraz Eco Legends z broni będzie o wiele ciężej. No i Fiction z granatem nietrafionym. No i nieźle. Cóż, jak on to wyszedł? Jak on to zabił? Nie wiemy. No ale Gabrone ma dwa kile. I to on otwiera nam bombsite A, gdzie jest tylko Francuz. Dopiero koledzy na C T, ale to jest wszystko zasmokowane. No jest przejście przez smoka. Któż to tam przechodzi? No potworek przechodzi przez smoka razem z Tostim. Jeden na dwóch, jeden na dwóch. No i nie było, nie mogło być inaczej. Eco Legends dwanaście trzy. Niewiele zabrakło tym razem też. Doritosa, no. Się zgubili w tym smoku obydwaj gracze, jak chcieli przez niego przejść. <laughs> Chyba się nie spodziewali, że tam za nim jest drugi. My to widzieliśmy. O, cóż naciśła tu runda widzę. Tu tak samo. Zrobili sobie challenge'a. No, ale ten nam idzie, nie idzie wolno. No i przegrał. Ej. Francuz dwa kile, piękne dwa kile.
No i Tosti wyczekał przeciwnika. pięć na dwa. pięć na jeden. Jeszcze tam Francuz swoim trzecim killem. Zostawia Wafla sam, samego. No cztery punkty. dwanaście cztery. No i druga, tak. Druga runda meczowa. Widzimy, już wszyscy zmierzają na, <laughs> na longa, bo to tam będzie bitwa. Już przeszedł Gawron swoim diglem, bo grają eko. No i mimo że obici, pozbywają się dwóch zawodników. Dopiero rotacja od pozostałych. No i czterech na dwóch, czterech na jednego, będzie koniec, tak. Będzie koniec, Francuz. Bo dwóch na jednego, wykrakałem. Wykrakałem. Ale cóż za rotacja, jaka rotacja? Francuz ma nadzieję. Ach, dobrze biegnie na, na, na shift, na, na, bez shifta. Nieźle to ukampione. No Wafel albo Francuz teraz. I wchodzi Francuz. Ach, dostrzegł tam przeciwnika. My, my to widzieliśmy, że tam lekko go widział. Ma już przeciwnika. Pięknie. Francuz ugrywa piątą rundę dla Doritosów, ale na jakie obejście, jaki klaczyk. Naprawdę to dla takich rund robimy ten turniej. <laughs> Pozdro. dwanaście pięć. To jedna runda, jedna runda. Już trzecia runda meczowa. Eco Legends nie może ugrać. I tym razem pobiegli na B. Też Damixo z bombą się odwrócił. A tu mają dwóch przeciwników. Tosti Potworex. No, ale skupienie, ale skupienie. Grywają następną rundę. Się chłopaki starają. No i Wafel wychodzi. Ma dwóch przeciwników, to otwiera nam B. Simon już tam będzie miał bardzo ciężko. Gawron na plecach, na lower tunerze, tunelu. No i co tam Jagór? Zabija kolegę.
No i trzech na dwóch. Trzech na jednego. Fiction ostatni. Myślę, że to jest koniec. Tak, to jest koniec. trzynaście pięć. No, naprawdę fajny meczyk. Pokazany skill w wykonaniu Eco Legends. No tą ostatnią rundę mieli ciężko ugrać. Ale tak to naprawdę, naprawdę pięknie. No G G, proszę Państwa. Gavrone dwadzieścia jeden killi, Damixo szesnaście, Jagur szesnaście, Wafel jedenaście, Pablo dziesięć, a Gavrone M V P meczu, proszę Państwa. <laughs>